Hej, cześć, dzisiaj przychodzę do Was z haulem, z haulem dzidziusiowym, takim ubrankowym, butowym. Te odgłosy to mała bawi się perkusją, także nie zwracamy uwagi. Mam teraz chwilę, żeby to nagrać, także nie przedłużając, zaczynamy, bo mam bardzo, bardzo dużo produktów. Zaczniemy sobie od bucików, butociapków, butoskarpetek z firmy ATTIPAS. Są to takie bardzo fajne, mięciutkie buciki, bardzo polecane na pierwsze buty dla maluszka. Tak one się prezentują. My mamy tutaj takie jakby trampeczki. E, może nie są jakieś bardzo takie wyglądowe na przód, bo są takie tutaj szerokie, ale są bardzo wygodne i mi się akurat podobają. E, I właśnie tak one wyglądają. E, nie powiem Wam cen, ale ceny to około dziewięćdziesiąt sześć złotych za sztukę. E, podlinkuję Wam je, e, link do sklepu na dole. Właśnie bardzo są fajne. E, tutaj e, macie takie dziurki, które powodują, że noga się e, nie poci, oddycha. I um, jeśli na przykład macie skarpetkę, to w, e, na przykład ja wkładam małej e, taką wkładeczkę, po prostu jak normalny bucik. A jeśli chodzi o, jeśli chodzi, żeby te buciki były jako skarpetka, to z grubszą podeszwą. Tutaj mamy takie buciki e, na lato, one się nazywają Cool Summer Pink. One były w takim opakowaniu i każdą jakby sztukę macie w innym opakowaniu, na przykład te trampeczki szare były w takim, bardzo ładne. Bardzo mi się podobają te buciki i ogólnie cały um, styl pakowania tych pudełek. I tu właśnie mam takie na lato, to są na razie dla niej ciapki po prostu po domu, które bardzo lubi i które sama y, próbuję sobie założyć. I one, jak zobaczycie, one tu mają taką bardzo cieniutką siateczkę e, i dlatego noga będzie fajnie oddychać w lecie. E, I tutaj akurat zakładaj, zakładamy jej je bez e, wkładki, e, takie po prostu e, puste, bez e, też skarpetki, więc ta nóżka też się nie poci. E, do każdych bucików dostajemy w gratisie wkładeczki. I ostatnie buciki, które jeszcze nie chodziła, są w takim pudełeczku. Jutro w nich pójdzie na wesele. I są to właśnie takie eleganckie buciki, białe, tutaj z różyczką na górze. I też weźmiemy do nich wkładeczkę mamy, bądź nie. Tak jak widzicie, tutaj na razie jeszcze nie ma tej wkładeczki, też tutaj oddychają i tutaj jest bardzo fajny, fajny zamysł jest tych bucików, bo to jest skarpetka po prostu taka cieniutka i tu mamy usztywnienie, ale to jest gumowe, więc to jest leciutkie bardzo. E, także ja jestem tu w bucikach zakochana, mama też jak nie lubiła skarpetek i bucików, tak w nich chodzi, nawet po domu, także jestem zadowolona. E, zostawię Wam link na dole w opisie. Przechodzimy dalej do kolejnych bucików. E, tutaj mamy już buciki takie sportowe. Mm, Na jakieś spacerki. Tu mamy adidaski. W tamtym roku miała New Balance, w tym roku postawiliśmy na adidaski, takie różowe, klasyczne, nawet nie wiem jak, jak, jaki to jest model. Nie, chyba mój aparat tego nie wyostrzy. Ale właśnie mamy tutaj kolejną parę bucików. Teraz przejdziemy sobie do takich zakupów luźnych, które zrobiliśmy wczoraj. Także na wesele kupiłam jej rajstopki, jedyne białe, gdzie były, to były Pepco. To one są właśnie takie grubsze, na czym mi zależało, bo nie wiem, jaka jutro będzie pogoda na wesele, więc wzięłam jej takie właśnie grubsze, one kosztowały siedem złotych. I drugie już takie cieniutkie, one wyglądają tak, z takim motywem, serduszek. I to jest rozmiar też dziewięćdziesiąt osiem na dziewięćdziesiąt dwa. Attipas, Attipas, te buciki mamy dwadzieścia dwa i pół rozmiar. I te cieniutkie to jest Cool Club i one kosztowały dwadzieścia złotych. Dalej kupiłam jej też w Smyku czapeczkę, taką fajną jak króliczek. I jest to rozmiar czterdzieści osiem na pięćdziesiąt i ona kosztowała dwadzieścia pięć złotych. Taka fajna, zawiązywana właśnie jak sam raz na tą pogodę, którą mamy teraz. Dalej też w Smyku taki komplet dwóch czapeczek. O, to też jest czterdzieści osiem na pięćdziesiąt i to te czapeczki kosztowały trzydzieści złotych. One są fajne, takie już troszeczkę grubsze. Nie wiem, jakie się sprawdzą, ale zobaczymy. Mam nadzieję, że będą ok. Tu mam taką białą w flamingi i mamy taką fioletową właśnie tutaj z napisem Always Happy. I jeszcze dwa komplety turbanów z H and M-u. Tu mam taki ciemniejszy, bardziej myślałam, żeby na co dzień jej wziąć taki szary, szaro, taki grafitowy bardziej i w panterkę. To jest rozmiar osiemdziesiąt sześć na dziewięćdziesiąt dwa i one kosztowały trzydzieści złotych. Bardzo fajne, takie no eleganckie. Myślę, że będzie mi ich szkoda na co dzień, ale taki był zamysł. I tutaj mam taki komplecik właśnie, żeby jutro coś ubrać na wesele. osiemdziesiąt sześć na dziewięćdziesiąt dwa, trzydzieści złotych. Oczywiście to nie jest nasze wesele, to nie jest nasz ślub kościelny, tylko po prostu idziemy do znajomych. Także taki też komplecik.
E, I tu Wam może wrzucę, jak mi dotrze przed montowaniem tego filmu, e, płaszczyk, który zamówiłam i miał dotrzeć mm, dziesięć dni roboczych. Myślałam, że dotrze przed weselem właśnie i niestety go nie ma. Jest to e, płaszczyk z JulkaMadewithLove. Tak mi się wydaje. Na dole zostawiam Wam oczywiście link. Jest to taki fajny króliczek, szary z szaliczkiem oraz okryciem na główkę. Nie pamiętam, czy tam była czapeczka, czy opaska. I bardzo fajny zamysł jest tych płaszczyków, bo są w różnych odcieniach, w różnym kroju, z różnymi motywami, również też z różnych materiałów wykonane. Właśnie jest to firma polska, gdzie po prostu wspieramy polską produkcję. Oczywiście dłużej się czeka na realizację takiego zamówienia, ale myślę, że warto wspierać lokalne um, usługi. I ja bardzo często zamawiam właśnie z takich handmade e, rzeczy polskich. E, także mm, tak wygląda płaszczyk. Jeśli e, go nie zmontuję, jeśli e, nie dotrze do mnie przed zmontowaniem tego filmu, przed wstawieniem, to wrzucę Wam po prostu zdjęcie gdzieś tutaj, żebyście widzieli, jak on wyglądał. I teraz przejdziemy sobie do największego zamówienia. Jest to zamówienie z Sinsay. Brakowało mi kilku ciuszków na co dzień. Też takich po prostu bluz fajnych. I tu mamy na przykład bluzę z kłapuszkiem. Wszystkie um, ciuszki oprócz bucików to jest rozmiar dziewięćdziesiąt dwa. E, także taka bluza bez kapturka e, z kłapuszkiem i ona kosztowała dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. E, dalej już mamy taką koszulkę bardziej z Daisy, małą Daisy, e, również dziewięćdziesiąt dwa, wszystko dziewięćdziesiąt dwa. E, tak jak mówiłam, dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć, także fajna taka. Po prostu, żeby założyć, e, wiecie, na jakąś koszulkę albo mm, tak, żeby... Ja nie lubię czasami e, jej bodów zakładać, chyba że idziemy na dwór, żeby jej tam nic nie podwiało, ale tak w domu to przeważnie jakieś koszulki, body, to tak nie za bardzo. E, kolejna koszulka jest też z kłapuszkiem, ale już krótki rękawek. E, I tutaj nie jestem zadowolona z materiału. Właśnie Sinsay ma ten problem, że niektóre em, produkty, e, niektóre produkty są bardzo fajne jakościowo, tak jak na przykład e, ta bluza, bo ona jest taka cienka, ale ten materiał jest em, bardzo widać, że taki solidny. Natomiast to jest taka tak zwana typowa szmacianka, że po dwóch, myślę, praniach już będzie. Niestety, ale tak jak mówię, że niektóre rzeczy są na co dzień, niektóre takie ładniejsze zostawiam po prostu gdzieś tam na wyjścia. Także to leci na co dzień. I ta koszulka kosztowała dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
Dalej mam po prostu wyczekiwaną bluzę, bo nie było jej rozmiaru. Jest to bluza zapinana z kapturkiem, właśnie z, z postaciami z Kubusia Puchatka. I śliczna, biała właśnie. Tu mam właśnie taki kapturek. Tak to wygląda. I śliczna, przepiękna. Tu mamy taką falbaneczkę też. Śliczna jest. I ona już kosztowała dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, ale też jest taka solidna. Ten materiał jest bardzo porządny, więc z tej bluzy też jestem zadowolona. Kolejna koszulka również z długim rękawem. Mamy praktycznie wszystkie mm, ciuszki, prawie wszystkie, z postaciami Disneya, ale no wiecie, no sentyment <laughs> dziecięcych lat. Tu mamy taką koszuleczkę z Bambi, długi rękawek. E, właśnie to już jest taki bardzo fajny materiał, cieniutki, ale przyjemny. E, i ona kosztowała dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć, podobnie jak ta z Daisy. Kolejna koszulka z długim rękawem jest biała, cała mama. E, I ta kosztowała dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Już ten materiał jest, widać, że jest troszkę gorszy, ale jest nadal milutki i taki przyjemny w dotyku, więc myślę, że będzie też e, fajnie się sprawdzać. Dalej mamy również koszulkę z długim rękawem i tutaj już mamy tygryska z bukietem kwiatów. Mam wrażenie, że te bluzki z Disneya na długi rękaw to wszystkie są fajne, takie mm, solidne, ale ta z kłapuszkiem, krótki rękaw to jest niezbyt. I ta kosztowała dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Także e, trochę tych ubranek jest. Tutaj mamy, mm, one były zapakowane w taki, taką, um, taki siateczkę. E, to był dwupak e, piżamek, rampersów dokładnie. Tak, rampersy? To się nazywa rampers? Kombinezon tu pisze dziewczęcy, ale no taki rampers, po prostu krótkie um, takie piżamki. Ja to używam właśnie jako piżamek i one kosztowały trzydzieści złotych. Tu mam jedną taką e, właśnie mm, różową z króliczkiem. Ona jest zapinana tak na skos. E, też bardzo fajny materiał tych piżamek jest. E, a druga już Wam szukam. Druga jest biała i w takie główki też tych króliczków, tylko jest biała w różowe główki po prostu. E, tak ten wzór wygląda. I też właśnie jest zapinana tak na skos, jak widzicie, na nóżkę. I to jest po prostu krótki jumpersik taki na lato. Dalej po prostu za, jestem tak zadowolona z tej kurteczki, że szok. To szukałam bardzo długo jej kurtki takiej cienkiej, ale żeby była cieplutka, po prostu przyjemny ten materiał na wiosnę po prostu, na podwórko do zabawy w piasku, żeby była dłuższa. I znalazłam właśnie taką Coś na zasadzie parki. Ona tutaj ma ściągacz, jest dłuższa taka za pupkę. E, bardzo fajny ogólnie kolorek jest. Jest na tych te mniejsze dzieciaczki i na większe, tego co widziałam. Ona kosztowała trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć i ma tutaj polarek w środku, na rękawkach nie, ale tu w środku na pleckach i na brzuszku ma. I jest e, zapinana na suwaczek. E, na dole i na górze macie, e, i na środku macie mm, takie zatrzaski. I tak wygląda kurteczka zapięta. Bardzo fajnie, bardzo mi się podoba. Także z tej kurteczki myślę, że będziemy bardzo zadowoleni. Przechodząc dalej, kolejna bluza. Tym razem mamy y, też z kapturkiem i jest to Bambi. Tu jest ten kapturek, tak ona wygląda. Też jest taka jasna, więc myślę, że nie będzie na co dzień na pewno. Ale e, jest bardzo fajny materiał e, w niej też. I ona kosztowała dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Także taki Bambi. E, I dalej lecimy. E, tutaj mam, e, zamówiłam jej w tamtym roku, e, też chyba był w haulu, albo w haulu na Instagramie pokazywałam Wam. Tak, na Instagramie, na Instastory, e, że zamówiłam małej kardigany z H and M. Kardigan wyglądał tak. On jest bardzo cienki, taki materiał, no, no jest ok. Ale znalazłam po prostu w H M ie i on kosztował dwadzieścia pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Taki e, brzoskwiniowy kolorek i bardzo mi się spodobał. Mówię, dobrze, będzie e, niefajny, no to po prostu go odeślę. Jest tak e, fajnie zrobiony, jest taki grubszy, z, grubsze, z grubszego materiału. E, jest bardzo solidny i też był taki na Sinsay to droż-, droższy, bo kosztował dwadzieścia pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, tyle co te bluzy z Disneya. Ale jestem tak z niego zadowolona, mam nadzieję, że mama będzie w nim chodzić, bo zapowiada się super. E, dalej zamówiłam jej, dokładnie to muszę sprostować, bo to zamówienie z Sinsaya robił Arek z moją pomocą. I zamówiliśmy jej takie joggery, dresy po prostu, e, dwupak. E, wiecie co, Sinsay ma ten problem, że jak coś wchodzi, to naprawdę te dziewięćdziesiąt dwa rozmiary to wychodzą od tak i osiemdziesiąt sześć, także trzeba się śpieszyć. Ja często dodaję coś do koszyka i po prostu jak coś, wiecie, jak czegoś nie ma, to to odrzucam i to, co mi zostało, to zamawiam. Ale też bardzo dużo już teraz jest otwartego Sinsaya, otwartych sklepów Sinsaya w Lublinie właśnie z odzieżą dziecięcą, kobiecą i męską i oraz produktami do domu. Teraz właśnie powstał Sinsay w Skende. Jeśli ktoś jest z Lublina, to informuję, bo byliśmy wczoraj.
I tak, to jest jedne, jedne dresiki takie w róże. I tak wyglądają. Tutaj mają ściągacz na dole, a drugie są takie zwykłe. Um, że Wam pokażę, bo to jest tak szczepione. E, takie zwykłe różowe. To jest też e, rozmiar dziewięćdziesiąt dwa, dresiki też brałam wszystkie spodenki na dziewięćdziesiąt dwa i one kosztowały dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Także e, fajne są, fajny materiał i są, nie są ocieplane, są takie cienkie, ale e, tak wiecie, na podwórko do biegania to są na, bardzo, będą bardzo wygodne po prostu spodnie. E, dalej mam tutaj leginsy, jedyne leginsy, jakie dorwaliśmy, po prostu chciałam leginsy zamówić, ale już nie było. To są leginsy z Hello Kitty. Tak one wyglądają, są cieniutkie, e, elastyczne, materiał też jest bardzo fajny. Tutaj mają taką e, na nogawce, na nogawce jest taka kokardeczka i one kosztowały, już Wam mówię, dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć, także myślę, że tak do biegania będą też fajne w cieplejsze dni. E, dalej mamy dwupak koszulek takich na co dzień do biegania z krótkim rękawkiem. One są bardzo cieniutkie. E, materiał jest, wydaje mi się, że fajniejszy niż ten kłapuszek. Tu mamy takie e, truskaweczki. E, I tutaj mamy po prostu białą też w truskaweczki, tylko już jest ich więcej. Jest ona bardzo cieniutka ta koszulka. E, myślę, że będzie po prostu fajna z racji tego, że będzie przewiewna na lato. Także dwupak. I one kosztowały jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć. E, kolejne spodnie dresowe, tym razem z myszką Miki, bardzo fajne. Fajny, podoba mi się ten e, wzór myszki tutaj na dole. E, tylko że tu mam wrażenie, że one już będą gorsze. No one są cienkie, tak, takie tandetne troszeczkę. No ale na co dzień po prostu będzie w nich śmigać. I one kosztowały siedemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. I właśnie wiecie co, to jest śmieszne, że na przykład ten dwupak kosztował dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć za dwie i fajniejsza jakość, a tu po prostu tylko tyle, że jest Disney i jedne mm, gorsze, gorszy materiał i one kosztowały jedne siedemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Także jeśli szukacie jakichś ciuszków na co dzień do biegania albo szybko Wam dziecko rośnie, to ja uważam, że Sinsay to jest po prostu strzał w dziesiątkę, a zwłaszcza, że ciuszki są naprawdę fajne. Macie dużo wzorów, dużo kolorów do wyboru, macie również tam pościele, produkty do domu, także ja y, bardzo lubię. Tylko że Sinsay też ma ten problem, że różnie tu bywa z rozmiarówką. Nie wiem, czy tutaj na kanale, czy na Instagramie mówiłam Wam, że na zimę zamawiałam małej e, buciki. Zamawiałam jej śniegowce, takie zwykłe kozaczki różowe i ciapki. Wszystkie w rozmiarze dwadzieścia dwa, zmierzyłam jej nóżkę, wszystko było podane na stronie, no i tylko śniegowce okazały się e, numerem dobrym. E, resztę butów musiałam oddać, ciapki niestety nie były w większym rozmiarze, a Kozaczki musiałam odmienić na rozmiar dwadzieścia trzy, a zamawiałam dwadzieścia dwa. Także no tutaj z rozmiarówką jest różnie. E, tutaj mam zestaw piżamek już na bez stópek, po prostu pajacyki, tylko bez stópek, rampersy. Ja zawsze to mylę, także chyba rampersy po prostu bez stópek na długi, długie spodnie. E, tu dwupak kosztował dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. E, I bardzo mi się spodobały też Arkowi, bo to są takie liski, zwierzaczki ogólnie, jest lisek, wiewiórka, kwiatki i króliczek. E, one tak wyglądają. E, na długi po prostu rękaw i długie, dług, długą nogawkę. E, zobaczcie sobie, jaki fajny wzór jest. Świetne są. E, I drugie właśnie, które były do kompletu, e, to jest taki bordo, stłumiony bordo, tutaj z liskiem. Też tak takie są. Nie wiem, jak wam pokazywać, bo mam bardzo blisko siebie aparat i tak nie do końca to wygląda. Ale są fajne. A, i zapomniałam dodać, że one są też na bok po prostu i na zatrzaski zapinane. Dalej mam pajacyk Rampers, taki różowy też, bez nóżek długi. E, Tutaj z jakimiś takimi, to jest jakaś kolekcja Smile Baby, coś takiego. On kosztował dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć i on już jest zapinany tutaj tylko w kroczku na e, nogawkach. Tak jak widzicie, tu jest tylko, a tu już jest wszystko puste. A i tutaj na górze ma e, też zatrzaski. Także fajnie, bo nas piżamek nigdy za wiele. E, I tu jest e, mega koszulka, którą przytula od razu, jak ją dopadła, to jest po prostu zakochana w niej. Arek ją znalazł, ja to w ogóle nie skojarzyłam, dopiero jak przyszła, to wiem, <laughs> co to jest. To jest koszulka z Tweetim, tak? Tweety. Tak mi się wydaje. I właśnie ten kotek e, także z Looney Tunes Show. E, I ona kosztowała dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Także mega ładna i też kolorek jest fajny, a ona koty i w ogóle zwierzaczki to jest po prostu zakochana, także będzie chodzić na pewno. E, także zostały mi jeszcze dwie pary bucików. Tutaj mam takie na co dzień adidaski, wzięłam e, do biegania, bo jak wiadomo nóżka rośnie, a w tych ATTIPAS, ATTIPAS może chodzić, ale jak jest ciepło bardziej, one są takie, wiecie, przewiewne te buciki, a takie grubsze je wzięłam po prostu na teraz do biegania. E, też fajnie będą pasować do tej kurteczki, zaraz Wam pokażę.
Także myślę, że będzie super taki komplet. One są tutaj na rzepy, mają ozdobne sznurówki. I to jest rozmiar dwadzieścia dwa, one kosztowały czterdzieści pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Także tak to wygląda. I drugie już takie fajniejsze, znaczy fajniejsze, takie wiecie, eleganckie bardziej, <laughs> e, jak ja to mówię, to są takie buciki na rzepy też. E, mm, I one są z kłapołuszkiem różowe, nawet do sukieneczki, myślę, że takiej bardziej, wiecie, nie eleganckiej, ale jakiejś takiej po prostu dresowej, e, będą spoko. I one kosztowały trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, dwadzieścia dwa e, też rozmiar. Także myślę, że też będą fajne, tu w środku wyglądają. Mają takie e, kwiatuszki. Także, także to wszystko z dzisiejszego haula. Mam nadzieję, że kolejny haul dzidziusiowy Wam się podobał. Jeśli e, macie pomysł albo chcielibyście e, zobaczyć teraz haul e, z moimi ubraniami, z moim makijażem, kosmetykami, dajcie znać na dole w opisie. Ja bardzo dziękuję Wam dzisiaj za oglądanie. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas. Ja teraz się biorę za pranie i pakowanie tych rzeczy do szafy i dzisiaj się z Wami żegnam, ale zapraszam Was wcześniej na mojego Instagrama, gdzie jestem na bieżąco, nie z postami, ale na Instastory jestem praktycznie codziennie, także zapraszam. Dzisiaj się z Wami żegnam, także trzymajcie się ciepło, cześć!